Nazywam się Przemek Pawłowski, jestem organizatorem trzynastego Ogólnopolskiego Zlotu Renault, który odbywa się w ośrodku Wawrzkowizna koło Bełchatowa. W tej chwili na zlocie mamy około dwieście osób i jakieś osiemdziesiąt autek. Na ogólnopolski zlot Renault dwa tysiące czternaście przyjechało bardzo wiele ciekawych aut, między innymi unikatowe Twingo, które wyszło w nakładzie około pięćdziesięciu sztuk, Renault jedenaście i wiele innych naprawdę fajnych, starych, jak i nowych, luksusowych. Z roku na rok jest, coraz, jest nas coraz więcej. Mamy nadzieję, że nasze grono jeszcze się poszerzy. W tej chwili mamy około ośmiu tysięcy użytkowników na forum. Dwa lata temu staliśmy się stowarzyszeniem. Spotykamy się właśnie od dwa tysiące pierwszego roku. My znajdujemy się w ośrodku Wawrzkowizna koło Bełchatowa. Na naszym zlocie odbyło się wiele ciekawych konkursów, między innymi konkurs pod tytułem Parkingowy Rozrabiaka, który polegał na zbijaniu baloników przez pasażera, z auta, pasażera znajdującego się w aucie. Oczywiście nie mogło zabraknąć konkursu sprawnościowego, konkursu drużynowego, w którym trzy osoby musiały wykonywać zupełnie inne zadania. Nie mogło zabraknąć naszego popularnego na zlotach koła Stewarda. Ogólnopolski Zlot Renault co roku sponsoruje wiele firm. Oczywiście nie mogło zabraknąć takiego partnera jak Renault Polska, firma Jaszpol z Łodzi, która jest naszym partnerem praktycznie od samego początku. Na francuskie kropka p l, która wsparła nas. Wiele innych firm, bardziej lub mniej znanych. Bardzo chciałem podziękować sponsorom za tak dobre wsparcie i to można powiedzieć śmiało, zlotowicze mogą otrzymać właśnie nagrody w postaci waszych gadżetów, podarunków.
Czym się różnimy od innych zlotów? Różnimy się tym, że na naszym zlocie jest chyba jedyna i niepowtarzalna rodzinna atmosfera. Jesteśmy klubem, który woli spędzać czas bardziej właśnie rodzinnie, przyjaźnie. Przyjeżdżają do nas całe rodziny, rodziny z dziećmi. Dzieci się bardzo wspaniale bawią. W ośrodku jest wiele atrakcji dla dzieci. Robimy również konkursy dla rodzin z dziećmi. Polecamy, polecamy się, przyjeżdżajcie do nas, bądźcie z nami. Widzimy się za rok.